Dymek! Dymek, chodź!
Co chcesz?
Chodź, pomóż mi sprzątać. Mama mi kazała przed obiadem posprzątać. Masz ścierkę i wycieraj. Im szybciej posprzątamy, tym szybciej pójdziemy na podwórko.
Obiad!
O, mama woła na obiad, chodź! No co ty robisz?
No jak? Jem obiad!
No jak tymi brudnymi rękami?
Jakimi brudnymi?
Ręce trzeba umyć, patrz jakie masz brudne od kurzu!
Przecież czyste mam!
Same zarazki na tych łapach, do mycia z powrotem, raz!
A ty z tym twoim myciem rąk!
Brudasie ty jeden!
Każdego dnia, w każdym miejscu narażeni jesteśmy na kontakt z chorobotwórczymi drobnoustrojami, które są obecne w powietrzu i na różnych powierzchniach. Przez ręce przenoszone są między innymi wywołujące biegunkę rotawirusy i norowirusy, gronkowiec złocisty powodujący zakażenia skóry i zatrucia pokarmowe, pałeczki salmonelli, pałeczki E. coli, jaja tasiemca czy owsika. Na rękach można również znaleźć mikroorganizmy sprzyjające rozwojowi chorób górnych dróg oddechowych. Powinniśmy pamiętać o umyciu rąk przed przystąpieniem do posiłku, przed przygotowaniem posiłku, szczególnie natychmiast po przygotowaniu potrawy z surowców takich jak mięso, drób czy ryby, po zabawie ze zwierzętami i po porządkowaniu kuwet, po tym jak zakrywaliśmy dłońmi nos i usta w czasie kichania, po skorzystaniu z toalety, po powrocie do domu z pracy, szkoły, ze sklepu lub podróży koleją czy środkami komunikacji miejskiej, po kontakcie z osobą chorą w domu lub w szpitalu, po wykonaniu opatrunku na skaleczeniu, ranie czy zmianach skórnych, po czynnościach porządkowych, jak na przykład wyrzucanie śmieci. Podstawowe zasady mycia rąk. Myj ręce około trzydzieści sekund. Rozpocznij od zmoczenia rąk wodą. Nabierz tyle mydła, aby pokryły całą powierzchnię dłoni. Dokładnie rozprowadź mydło po powierzchni, pocierając o siebie rozprostowane dłonie. Pamiętaj o dokładnym umyciu przestrzeni między palcami, grzbietów palców oraz okolic kciuka. Na koniec dokładnie opłucz ręce wodą i wytrzyj ręce do sucha jednorazowym ręcznikiem.